Oskarżono ją o noszenie munduru, na który nie zasłużyła, i kazano jej go natychmiast zdjąć. Nie kłóciła się. Po prostu rozpięła kurtkę i powoli podwinęła rękaw. Całe pomieszczenie zamarło, ponieważ tuszne kłamie. Wypalony tatuaż, sztylet przebijający podartą flagę, a pod nim numer D siedemnaście. Ten znak nosiło tylko dwóch żołnierzy. Jeden zginął w dwa tysiące osiemnastym roku, a drugi po prostu tam stał. Nazywała się Tessa Moran. Miała czterdzieści jeden lat, była niewysoka, z czarnymi włosami zebranymi w ciasny kok i przenikliwymi oczami, które zdawały się widzieć wszystko, a nic nie mówić. Pracowała w ciszy w dziale logistyki, zaopatrzenie medyczne, dystrybucja sprzętu. Praca, która utrzymuje bazę w ruchu, ale której nikt nie zauważa. Nikt nie znał jej przeszłości, nie nosiła dystynkcji ani naszywki z nazwiskiem, tylko wyblakłą wojskową kurtkę ze znoszonego sprzętu, bez żadnych naszywek ani oznaczeń. Przez trzy lata była częścią tła. Kobietą, która uzupełniała zapasy medyczne, organizowała zamówienia na sprzęt, przychodziła wcześnie i wychodziła późno, nie odzywając się do nikogo ani słowem. Większość myślała, że jest cywilnym kontraktorem, może byłą wojskową, a może po prostu kimś, kto lubi wojskowe ubrania. W sobotę rano w bazie odbywały się wspólne ćwiczenia cywilno-wojskowe, mające na celu współpracę z lokalnymi organami ścigania. Tessa zgłosiła się na ochotnika do tymczasowego wsparcia logistycznego. Nic niezwykłego, robiła to co miesiąc. Ale tym razem ktoś zauważył jej kurtkę. Porucznik Mark Stevens, dwudziestoczterolatek, świeżo po szkole oficerskiej, żołnierz, który ściśle przestrzegał regulaminu i tego samego oczekiwał od innych, wskazał na Tessę, gdy niosła skrzynię z zaopatrzeniem przez plac ćwiczeń. Przepraszam, to nieregulaminowy mundur, nie wolno pani go nosić. Sierżant sztabowy Rodriguez zaśmiał się. Gdzie to kupiłaś? W sklepie z militariami? Stevens podszedł bliżej, jego głos stał się głośniejszy. Proszę pani, ta kurtka to własność wojskowa. Jeśli pani nie służy, nie może jej pani nosić. Zebrał się mały tłumek. Inni żołnierze, kilku cywilów. Wszyscy obserwowali scenę. Starszy sierżant Williams włączył się. Musimy zobaczyć pani dowód tożsamości. To może być kradzież honoru wojskowego. Oskarżenia padały jedno po drugim, każde głośniejsze od poprzedniego, każde coraz bardziej pewne, że złapano kogoś, kto udaje kogoś, kim nie jest. Tessa stała zupełnie nieruchomo, nie kłócąc się, nie broniąc, nie próbując się tłumaczyć. Po prostu słuchała. Jej twarz nie wyrażała żadnych emocji, ani złości, ani zażenowania, tylko cierpliwość, jakby już przez to przechodziła.
Porucznik Stevens podniósł głos. Proszę zdjąć kurtkę. To bezpośredni rozkaz. Musimy spisać pani dane i sporządzić raport. Tłum zbliżył się. Ludzie zaczęli wyciągać telefony. To mogło stać się wiralowym momentem z najgorszego możliwego powodu. Tessa postawiła skrzynię, którą niosła, powoli i z namysłem sięgnęła do zamka kurtki. W tym momencie zapadła cisza. Milczenie nie zawsze oznacza winę. Czasem oznacza szacunek. Sierżant major Jackson, koordynator logistyki, przedarł się przez tłum. W czym problem? Stevens odwrócił się do niego. Panie sierżancie, ta cywilka nosi niedozwolone umundurowanie. Prowadzimy dochodzenie. Jackson spojrzał na Tessę. Pracował z nią od trzech lat, nigdy nie było problemów, nikt nie pytał o jej przeszłość. Proszę pani, powiedział oficjalnie. Jeśli nie jest pani w czynnej służbie, przepisy wojskowe zabraniają noszenia tego munduru. Muszę zobaczyć pani dowód tożsamości. Tessa powoli kiwnęła głową, rozpięła wyblakłą kurtkę i pozwoliła jej opaść na ziemię. Pod spodem miała prostą zieloną koszulkę. Nic specjalnego. Nic, co mogłoby ją oznaczyć jako wojskową lub cywilkę. Ale potem zrobiła coś, co sprawiło, że wszyscy pochylili się do przodu. Ostrożnie podwinęła lewy rękaw. Nie szybko, nie dramatycznie, ale metodycznie, jakby pokazywała coś świętego. I tam, na jej lewym bicepsie, był tatuaż, niepodobny do niczego, co większość z nich kiedykolwiek widziała. Był niechlujny, brzydki, jakby wypalony, zniszczony przez ogień i żar. Wizerunek był ledwo rozpoznawalny. Sztylet bojowy przebijający podartą amerykańską flagę, a pod nią wojskową czcionką napis D siedemnaście. Delta siedemnaście. Tłum zamilkł. Słychać było wiatr w drzewach w oddali, trzeszczenie radia, przyspieszone bicie serca. Porucznik Stevens wpatrywał się w tatuaż. Delta siedemnaście to nie jest prawdziwe oznaczenie jednostki. Głos sierżanta Rodrigueza zniżył się do szeptu. Nie. To jednostka, którą stracono w sektorze Lang. Pożar. Wszystko spłonęło. Tajna operacja. Sierżant major Jackson poczuł, jak ściska mu się serce. Słyszał opowieści, szepty w klubie podoficerskim, po zbyt wielu piwach, o jednostce logistycznej, która została otoczona, o żołnierzach, którzy zginęli, broniąc składu zaopatrzenia, który oficjalnie nie istniał.
Starszy głos przerwał ciszę. Pułkownik Patricia Hayes wyszła ze strefy obserwacyjnej. dwadzieścia osiem lat służby. Obserwowała starcie z daleka. Ten tusz, powiedziała, powoli patrząc na ramię Tessy, nosiły tylko dwie osoby, które miały na to pozwolenie. Tłum zbliżył się jeszcze bardziej. Dowódca jednostki i medyk jednostki, kontynuowała Hayes. Dowódca zginął w incydencie w sektorze Lang w dwa tysiące osiemnastym roku, pośmiertnie odznaczony brązową gwiazdą. Spojrzała prosto na Tessę. A więc pani jest... Tessa spotkała jej spojrzenie. Głos był cichy, ale wyraźny. Starszy sierżant Tessa Moran, Delta siedemnaście, wsparcie medyczne. Uznana za zmarłą w akcji piętnastego zero trzeciego dwa tysiące osiemnastego. Te słowa uderzyły w tłum jak cios. Stevens zająknął się. Ale raport mówił, że wszyscy zginęli, cała jednostka została zniszczona. Głos Tessy pozostał spokojny. Nie zniknęłam. Milczałam, bo nikt nie chciał pamiętać, co musieliśmy tam zrobić. Rozejrzała się po twarzach wpatrzonych w nią. Młodych twarzach, które nigdy nie widziały prawdziwej walki. Twarzach, które nie musiały podejmować takich decyzji jak ona. Ten tatuaż, kontynuowała, został nam dany przed naszą ostatnią misją. Znak lojalności wobec jednostki, siebie, nawzajem i misji. Jej głos ściszył się. Siedmioro z nas tam weszło. Tylko ja wyszłam. Zapadła cisza. Nikt nie wiedział, co powiedzieć. Nikt nie wiedział, jak zareagować na ducha, który właśnie się ujawnił. Pułkownik Hayes zrobiła krok naprzód. Sierżancie Moran, dlaczego się pani nie zgłosiła? Dlaczego nie przywróciła pani swoich akt wojskowych? Tessa spojrzała na tatuaż, na wypalony tusz, który przetrwał ogień i ból. Lata milczenia, powiedziała. Ponieważ ci, którzy nie przeżyli, nosili ten sam znak. Nie potrzebowałam parady, żeby o nich pamiętać. Po prostu musiałam dalej służyć. Ogień jej nie wymazał. Wygrawerował ją. Pułkownik Hayes kazała tłumowi się rozejść, ale plotki już krążyły po bazie. Pojawiały się posty w mediach społecznościowych, wiadomości były przekazywane. Wieczorem wszyscy znali imię Tessa Moran. I powoli zaczęła się ujawniać prawdziwa historia Delty siedemnaście. To była tajna operacja logistyczna w sektorze Lang. Wysunięty skład zaopatrzenia wspierający operacje specjalne na wrogim terytorium. Siedmiu żołnierzy było odizolowanych, odciętych od normalnej komunikacji, odpowiedzialnych za utrzymanie broni, amunicji, zaopatrzenia medycznego i sprzętu komunikacyjnego dla jednostek, które oficjalnie nie istniały.
Atak nastąpił o świcie piętnastego zero trzy dwa tysiące osiemnastego. Błąd wywiadu, naruszenie bezpieczeństwa. Ktoś zdradził ich pozycję. czterdzieści siedem wrogich bojowników, rakiety, ogień moździerzowy, broń strzelecka z trzech kierunków. Skład był zaprojektowany do szybkiego opuszczenia w przypadku przejęcia. Standardowy protokół przewidywał zniszczenie tajnych materiałów i ewakuację. Ale w środku byli ranni mężczyźni i kobiety, przywiezieni w nocy, których nie można było przenieść. Tessa była medykiem jednostki, starszym sierżantem Moran. dwadzieścia dziewięć lat, pięć lat służby. Podjęła decyzję. Podczas gdy reszta przygotowywała się, ewakuacja trwała, a Tessa została z rannymi, utrzymując ich przy życiu i stabilizując ich. Wróg przedarł się przez obwód. Dowódca Tessy, kapitan David Kim, zginął, broniąc głównego budynku. Sześciu żołnierzy zginęło w pierwszych piętnastu, w piętnastu minutach. Tessa została sama, z siedmioma rannymi żołnierzami, którzy nie mogli chodzić, nie mogli walczyć i umarliby, gdyby ich zostawiła. Przez trzy godziny utrzymywała punkt medyczny, używając każdej dostępnej broni, przemieszczając się od okna do okna i powstrzymując wroga. Kiedy skończyła jej się amunicja, podjęła kolejną decyzję. Skład paliwa znajdował się obok punktu medycznego. Tysiąc galonów paliwa lotniczego, wystarczająco, by zniszczyć cały kompleks. Tessa skonstruowała improwizowany ładunek wybuchowy, ustawiła zegar, umieściła rannych w jedynym pozostałym pojeździe. Miała dwie minuty, by dotrzeć z nimi do punktu ewakuacji. Eksplozję było widać z piętnastu mil. Oficjalne raporty stwierdzały, że cały personel zginął w wyniku eksplozji. Wróg został rozbity, misja została utajniona. Ale Tessa przeżyła z ciężkimi oparzeniami lewej ręki i pleców, tymczasową utratą słuchu, uszkodzeniem strun głosowych od wdychania dymu. Przez kilka miesięcy była ewakuowana do szpitala polowego pod fałszywym nazwiskiem. Personel medyczny myślał, że jest lokalnym kontraktorem, który ucierpiał w wybuchu. Zanim ustalono jej tożsamość, incydent z Deltą siedemnaście został utajniony i schowany w archiwach, do których większość nigdy nie uzyska dostępu. Dowódcy proponowali jej opcję: pełną rentę inwalidzką, emeryturę, zwolnienie lekarskie z honorami, nowe przydziały z czystą kartą służby. Odmówiła wszystkich. Chcę zostać, powiedziała komisji rewizyjnej, ale nie jako starszy sierżant Moran. Ta osoba zginęła razem z moją jednostką. Zaproponowano jej stanowisko w logistyce, bez stopnia i oficjalnych zapisów. Po prostu pracę, która pozwalała jej służyć bez uznania.
Zgodziła się. Przez siedem lat pracowała w ciszy, przetwarzając zamówienia, zarządzając zapasami, utrzymując maszynę w ruchu. Nikt nie pytał o jej przeszłość, nikt nie kwestionował jej uprawnień. Po prostu tam była, dopóki pewnego sobotniego poranka młodzi żołnierze nie postanowili zrobić awantury o jej kurtkę. Porucznik Stevens znalazł ją wieczorem w magazynie logistycznym, wciąż pracującą. Sierżancie, to znaczy, proszę pani, muszę panią przeprosić. Tessa podniosła wzrok z nad arkusza inwentaryzacyjnego. Nie, nie musi pan. Wykonywał pan swoją pracę. Ale oskarżyłem panią o noszenie munduru, na który, jak myślałem, pani nie zasłużyła. Położyła tablet na stole. Miał pan rację, że pan wątpił. Tak postępują dobrzy żołnierze. Stevens zająknął się. Ale uratowała pani tych żołnierzy. Jest pani bohaterką. Głos Tessy był stanowczy. Nie, jestem ocalałą. To różnica, wskazała na swój tatuaż. Bohaterowie nie wracają do domu sami. Następnego dnia na biurku Tessy pojawiła się mała tabliczka. Delta nie zapomina. I teraz my też nie zapominamy. Dział logistyki został po cichu przemianowany, bez ceremonii, bez ogłoszeń. Po prostu mały znak przy drzwiach. Dział na cześć tych, którzy służą w ciszy. Nie prosiła o uznanie, tylko o to, by zostawiono ją w spokoju. W kolejnych tygodniach wszystko się zmieniło i jednocześnie pozostało takie samo. Tessa nadal pracowała w logistyce. Te same godziny, te same zadania, ta sama cicha skuteczność. Ale teraz, gdy przechodziła przez bazę, ludzie patrzyli na nią inaczej. Nie jak na cichego cywilnego kontraktora, nie jak na kobietę w wojskowej kurtce, ale jak na starszego sierżanta Tessę Moran, ocalałą z Delty siedemnaście. Nigdy więcej nie założyła wojskowej kurtki publicznie, ale lewy rękaw, ten, który odsłaniał jej wypalony tatuaż, zawsze był podwinięty, gdy pracowała. Przypomnienie nie o jej służbie, ale o tych, którzy nie wrócili do domu. Szeregowy Maria Santos była nowicjuszką w bazie, osiemnaście lat, pierwszy przydział po szkoleniu podstawowym. Pewnego popołudnia znalazła Tessę w magazynie, gdy ta organizowała zapasy medyczne. Proszę pani, zapytała nieśmiało Santos, mogę zadać pytanie? Tessa podniosła wzrok. Co ci chodzi po głowie? Pożar w sektorze Lang. Czy naprawdę było tak źle, jak mówią? Tessa długo milczała, po czym kiwnęła głową raz. Ale to nie płomienie zostały ze mną, powiedziała cicho. Ale cisza, która nastała potem. Santos nie zrozumiała. Co to znaczy cisza?
Kiedy tracisz ludzi, naprawdę ich tracisz, wyjaśniła Tessa. Świat staje się cichszy. Ich głosy znikają, ich śmiech znika. Rzeczy, które mogliby powiedzieć, żarty, które mogliby opowiedzieć, wszystko znika. Tessa dotknęła tatuażu. Tusz jest wypalony, zniszczony, ale wciąż tu jest, tak jak ich pamięć. Żałuje pani, że milczała pani przez te wszystkie lata. Tessa zamyśliła się. Żałuję, że trzeba było, aby ktoś zakwestionował moje prawo do noszenia tej kurtki, aby ich historia została opowiedziana. Zasłużyli na więcej niż moje milczenie. Miesiąc później przy kaplicy w bazie stanął mały pomnik. Siedem nazwisk, siedem twarzy, siedmiu żołnierzy, którzy zginęli w operacji, która oficjalnie nigdy się nie wydarzyła. Poniżej prosty napis. Służyli w ciszy, zginęli z honorem. Pamiętamy o nich. Tessa była obecna na ceremonii poświęcenia, stała z tyłu, nic nie mówiąc. Ale kiedy odczytywano nazwiska i padło imię kapitana Davida Kima, oddała wojskowy salut, precyzyjny, dokładny, pełen szacunku. Ten sam salut, na który czekała siedem lat. Po ceremonii podeszła do niej pułkownik Hayes. Sierżancie Moran, czy rozważyła pani możliwość powrotu do czynnej służby z przywróceniem pełnego stopnia? Tessa potrząsnęła głową. Jestem dokładnie tam, gdzie powinnam być, proszę pani pułkownik. Spojrzała na pomnik. Ktoś musi o nich pamiętać. Ktoś musi utrzymywać ich historię przy życiu. I ktoś musi pilnować, żeby zaopatrzenie docierało. Bez uznania, bez rozgłosu. Hayes zrozumiała. Jak Delta siedemnaście. Jak Delta siedemnaście. Nie potrzebowała stopnia. Nosiła pamięć. Niektórzy służą bez oklasków. Niektórzy płoną i wybierają, by nigdy więcej się nie pokazać. Ale czasem blizny, które noszą, mówią głośniej niż jakikolwiek mundur czy stopień. Tessa Moran nie potrzebowała medali, nie potrzebowała parad, nie potrzebowała swojego nazwiska na tabliczce, ani swojej historii w podręczniku. Potrzebowała, by jej milczenie miało znaczenie. I kiedy zakwestionowano jej prawo do służby, nie kłóciła się, nie krzyczała, nie domagała się uznania. Po prostu podwinęła rękaw, bo niektóre prawdy nie potrzebują słów. Niektóre historie nie muszą być opowiadane. Niektórzy bohaterowie nie potrzebują uznania. Trzeba im po prostu pozwolić robić to, co robią bohaterowie. Służyć, chronić, pamiętać. Młodzi żołnierze, którzy tamtego dnia w nią zwątpili, nauczyli się czegoś cenniejszego niż wojskowe przepisy. Nauczyli się, że heroizm nie zawsze nosi właściwy mundur, że służba nie zawsze idzie w parze z odpowiednimi dokumentami, że czasem najważniejsi ludzie to ci, których nigdy nie zauważasz, dopóki ich nie potrzebujesz. Tatuaż Tessy opowiadał historię, której siedem lat milczenia nie mogło wymazać. Historię poświęcenia, straty, wyboru noszenia ciężaru pamięci zamiast chwały przetrwania. W świecie, który domaga się uznania za każdy akt służby, wybrała niewidzialność. W kulturze, która celebruje indywidualne osiągnięcia, wybrała zbiorową pamięć. Nosiła swoją bliznę nie jako odznakę honoru, ale jako cichą obietnicę. Obietnicę dla żołnierzy, którzy nigdy nie wrócą do domu. Obietnicę, że ich ofiara nigdy nie zostanie zapomniana, nawet jeśli ich historia nigdy nie zostanie opowiedziana. Tatuaż powiedział wszystko. Jeśli ta historia z tobą została,